Sobie nie zdajemy sprawy z tego, że za chwileczkę będzie o pracę w ogóle trudno. Dlatego, że ja teraz jechałem, byłem dosyć daleko, bo aż we Włoszech, pojechałem z moim synem i zawsze jak przejeżdża się przez polskie autostrady, tu nie, niezbyt odległa autostrada A dwa, to tam co chwilę są te budki i pracują panie. Ja tłumaczyłem dziecku, trzydziestolatek, no jakie dziecko znowu. Tłumaczyłem Krzyśkowi, że w sumie gdyby zlikwidować te, to płynniej by się jechało, ale dużo ludzi by straciło pracę. Przejeżdżałem przez przełęcz Brenner, ostatni raz tam byłem cztery lata temu, tam oczywiście panie, panowie, ale częściej panie w tych budkach. A teraz jak wracałem, to już płaciłem automatowi. I jak słyszę na przykład protest Solidarności przeciwko wydłużaniu wieku emerytalnego i y, jakaś kobieta krzyczy na demonstracji, czy pan myśli, że ja na kasie będę pracowała do sześćdziesiątego siódmego roku życia, a pani ma około czterdziestki. To ona nie rozumie jednego, że ona za te dziesięć lat przy kasach nie będzie nikt pracował. Już w tej chwili w dużych sklepach się stawia pięć, sześć kas automatycznych. Nie ma sensu utrzymywać człowieka przy pracy, skoro może to zrobić automat. I to przeżywamy w ciągu ostatnich stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu lat wielokrotnie. Te wszystkie zamieszki, które były w Wielkiej Brytanii, kiedy wymyślono automatyczne tkanie, to, to, to wszystko w tym kierunku zmierza, że będą robiły automaty. Czytałem niedawno, że zaawansowane są prace nad nanorobotami, które będą tworzyły dowolne rzeczy.
Skąd decyzja napisania innego punktu widzenia?
To właściwie telewizja jest ulotna i rozmowy telewizyjne gdzieś, jeżeli nie są na papierze, to chociaż wiszą, wiszą w sieci, to jednak papier daje taką nieśmiertelność, więc spisanie tych rozmów z innego punktu widzenia, wybranych rozmów, zresztą to już nie pierwszy raz, bo w poprzednim cyklu też to robiliśmy, jest taką troszkę chęcią zatrzymania czasu, zatrzymania upływu czasu i mam nadzieję, że tak się stało.
W książce pojawia się wielu znanych rozmówców. Dlaczego akurat wybór padł na nich, na te osoby?
Bo naszym zdaniem, a właściwie moim, chociaż wydawca też tutaj ma swoje zdanie, to były najciekawsze rozmowy. Z rozmowami w ogóle jest tak, że y, I, i, inaczej człowiek rozmawia wieczorem, inaczej rano. Gdybym którąś z tych rozmów, która się tu znalazła w książce, przeprowadził godzinę później, to pewnie też byłaby inna. No tak wyszło, że osoby, które czasami mają rozpoznawalne nazwiska, powiedziały rzeczy naszym zdaniem ważne i stąd taka decyzja merytoryczna.
Powiedział pan, że w książce są specyficzne rozmowy. Co to znaczy?
Specyficzne to znaczy, że, że albo rozmawiamy o rzeczach, o których na co dzień się nie rozmawia, bo nie mamy czasu, bo gdzieś biegniemy, bo, bo jesteśmy zalatani. A tu są, tu nikt nikomu nie przerywa, tu nikt nikomu, czy ja nikomu nie przerywam, po, po, pozwalam płynąć tej łódce, która ma dwa stery, bo ja zadając pytanie robię ruch sterem, ale odpowiadający robi kontrruch sterem albo pomaga mi płynąć w tym kierunku, w którym zadałem pytanie. Ja w ogóle uważam, że rozmowa, prawdziwa rozmowa nie polega na tym, żeby zadać pytania, o których się wcześniej myślało. Że w prawdziwej rozmowie gdzieś te pytania się pojawiają w trakcie i, i, i gdzie dopłyniemy, to, to lepiej wie, nie, tego nikt nie wie, ale bardziej o tym decyduje rozmówca, ponieważ ja przychodzę do niego do, jako do specjalisty, to znaczy, że on lepiej zna to jeziorko. Ja nie wiem, gdzie ludzie w tym jeziorku przyjeżdżają wieczorem i wysypują śmieci, on wie. To on może zdecydować, nie pójdźmy tam, tam są śmieci, stare lodówki. Pójdźmy tam w prawo, bo tam jest prawdziwy zagajnik ciekawy, więc trzeba umieć słuchać przede wszystkim, żeby móc popłynąć tam, gdzie jest ładnie.
Wkrótce powstaje nowa książka. Jedną z gości zaproszonych będzie Edyta Bartosiewicz. Kogo jeszcze możemy się spodziewać?
No i musiałem zajrzeć do notatek. Edyta na pewno była fajnym rozmówcą, ale mówiłem tu na spotkaniu dzisiaj, że taki młody polski pokerzysta Dominik Pańka. Mam takiego młodego człowieka, młodego, no, przed czterdziestką, nazywa się Kaniewski. Miał trzy lata, kiedy narysował pierwszy samochód. Miał osiem lat, kiedy powiedział rodzicom, że będzie projektował samochody. Miał osiemnaście lat, kiedy wystartował w konkursie jednej z najbardziej znanych szkół pro, takich uczących projektowania we, we, we Włoszech. Wygrał stypendium, był jednym z osiemnastu osób, które wygrały stypendium tej szkoły. Miał trzydzieści cztery lata, kiedy zaprojektował Ferrari. Projektował, on jest autorem kształtu małego Fiata, loga Fiata, projektował buty Rossignola.
I dużo innych rzeczy. Po latach pracy we Włoszech przyjechał do Polski, bo powiedział, wie pan, ja jestem drwalem, a we Włoszech już nie ma drzew. A tu są. <laughs> Tu jest trochę brzydkich rzeczy. Na przykład przejeżdżał koło przy katowickiej trasie, jest taki jeden zakład, nie będę mówił jaki. I on tam często jeździł do rodziców i widział logo tego zakładu. Mu się bardzo nie podobało. Napisał do nich list, że za darmo im zmieni to logo. Tylko żeby powiedzieli, żeby się z nim spotkali. Sześć lat ich molestował. Zrobił im. <laughs> Jest ładniej. No to jest taki człowiek, o, którego, o którym nikt nie, nie słyszał, a on ma swoją pasję, ma, jak to się mówi, fan z tego, co robi. Jednocześnie oczy mu się świecą, jak o tym mówi. To jest fantastyczny człowiek, więc tak będę optował za tym, żeby też się z nim znalazła rozmowa.
Czyli gośćmi będą ludzie z pasją.
Ja tak staram się, żeby zapraszać takich ludzi, którzy właśnie gdzieś im w duszy i w sercu gra.